Materials. <gasps> Konik! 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 Siemanko, witam was tutaj, ja Parczix i dzisiaj będziemy grali na zupełnie nowej paczce modyfikacji. Będziemy grali na bardzo nowej paczce modyfikacji. Nazywa się ona Hexxit i wyszła dwudziestego pierwszego czerwca. Ja sobie pomyślałem walić Yogboxa, Yogboxa wszyscy znają, jest go pełno na YouTubie. Nakręcę Hexxita. E, o czym on jest? Jest on R P G, naprawdę, naprawdę dużo rzeczy nam dodaje. Dodaje jakieś smoki nam dodaje, czytałem, że dodaje nam jakichś bossów, naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Tu widzimy już jakieś dziwne takie rzeczy, nie wiem co to jest, leaf pile, jakiś mosif czy coś. E, e, naprawdę jest duży, duży, co ja wam mogę powiedzieć. Przykładowo tu mamy mapkę, widzę, że ona się sama powiększa i już widzę tutaj coś naprawdę fajnego. To jest Battle Tower, a tu mamy jakieś zamki. One nie są, to nie są chyba zamki, bo to jest małe. E, I co to może być? <coughs> Apsik, sorry, przepraszam was, alergia. E, tutaj też coś mamy. Wszędzie coś mamy, widzę. E, to co, zacznijmy naszą podróż. Gdzie byśmy się udali? Myślę, że się udamy w kierunku e, tu, do tego kanionu i tam myślę, że będzie spoko. W tym kanionie będzie... Albo tam pójdziemy, tam mamy jakiś fajny biom. Tak, pójdziemy w kierunku tamtego biomu. To co? Idziemy. Zobaczymy, co to jest za kwiatuszek. To jest blueberry. O, jest sea, fajnie, mm, barwnik. Tutaj już sprawdzałem. Też miałem taki barwnik, tego też wezmę. Co to jest? Normalnie Hexical Essence. Esencja znowu jakaś. W ogóle tu mam jakąś dziwną książkę. Materials. <gasps> Konik! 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 Jaki swetaśny. Patrzcie, biały Pegasus normalnie. Jaki swetaśny normalnie. Się nie umiem doczekać, tak mnie to jara. Jak ja to wszystko widzę, to po prostu masakra. Dobra, to idziemy w dobrą stronę, tak? Dobra, to idziemy. Nie wiem, czy to jest More Creatures. O, jakiś Yellow Chocobo. O! Idziesz na nas? Nie, nie idziesz na nas. <gasps> Piórka. Co to są? Chocobo Feather. Co, robimy coś z tego? Nie wiem, co z tego będziemy robić. Może to są normalne piórka? O, krówki. No nie mogę, po prostu tyle rzeczy, że wszystko chcę zbierać. O, jakieś irysy mamy. Dobra, pozbieramy sobie drewno, myślę. I zrobimy sobie podstawowe itemy, zrobimy sobie kilof i miecz, zabijemy krowy. Kilof, wykopiemy kamień, zrobimy sobie wszystko kamienne i pójdziemy tam, gdzie mieliśmy iść. Naprawdę mi się to tak podoba. Dopiero to włączyłem, gram pierwszy raz, więc nie wiem nic na temat tej paczki modyfikacji, oprócz tego, co przeczytałem.
Jest naprawdę R P G, naprawdę dużo bossów, są jakieś tam, nie wiem, nie wiem, ludzie pisali, że niby jakaś misja, coś, nie wiem, o co chodzi. Nie będę wierzył pogłoskom, bo już dużo takich rzeczy słyszałem, nie chcę was w błąd wprowadzać, ale myślę, że naprawdę będzie epicka seria. Już się zapowiada, zapowiada, zapowiada nieźle. E, krówki, krówki się przydadzą, plecak sobie zrobimy. O lol, słyszeliście ten fajny odgłos, taki był taki... Co to jest? Emerald Shard. Aha, tu są takie shardy. To już grałem kiedyś z takimi shardami. No i jak mamy takie chyba trzy cztery shardy, to możemy je połączyć i wtedy wychodzi nam to, co tam pisze. Czy jak mamy Emerald Shard, to shard, jak, jak mamy Diamond Shard, to diamond i tak dalej, i tak dalej. Co nam tak wszystko leci? Ej, naprawdę dużo nam leci, skoro już mamy dwadzieścia dwa, a zabiliśmy, nie wiem, trzy krowy. To nie jest jakiś bóg, czy co? Patrzcie ile. O, serduszko dostaliśmy, no właśnie. Z potworów wypadają takie serduszka. Ja nie wiem, jak się ten mod, to był chyba jakiś Zelda mod? Jakoś tak to się nazywało, Zelda mod. Taka gra była, Zelda czy coś. E, no w każdym bądź razie z tej gry jest chyba taki mod. E, nie wiem, nie jestem pewien. To jest redstone? Dlaczego to jest redstone? Nie wiem, nie rozumiem. E, nie będę, nie wiem, nie grałem na Zeldzie, widziałem kiedyś, ale nie wiem, czy to jest ten mod, czy mi się wydawało. Dobra, ja zawsze kopię kamienia trzynaście, ale czekajcie, e, będzie raz, potrzebujemy pięć, e, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć plus osiemnaście potrzebujemy, bo jeszcze na piecyk osiem, to osiemnaście potrzebujemy. Redstone, ja lubię redstone, lubię redstone'ować, lubię robić mechanizmy, naprawdę mi się to podoba robić, lubię to robić. Nie wiem, podoba mi się akurat, czasami już nie chciałem grać w Minecrafta, po prostu mi się znudził, ale właśnie przez te mechanizmy tak grałem tylko po to, żeby włączyć sobie mechanizm, zrobię, zrobię sobie mechanizm, no nie? I, no i zostałem przy tym, znowuż się wgrałem, te modpaki i tak dalej, i tak dalej. No, to, fak to faktycznie właśnie utrzymuje, utrzymało mnie przy tej grze, a teraz to już naprawdę mi się podoba, gram, bo lubię. No dobra, koniec gadania. Robimy kilof, robimy siekierkę. Łopatę też zrobimy. Yy, i idziemy w świat, co nie? Idziemy w świat. Yy, co fajne, jak z tego co widzicie, jest najnowsza wersja Minecrafta, co jest naprawdę super, można grać przez LAN. I myślę, że kiedyś mogę zrobić jakiegoś takiego specjala, będę grał z kimś przez LAN. Mm, przez LAN, przez multi chociaż. E, sorry, to już mamy. Dobra, czekajcie, nie lubię mieć burdelu, brudu. E, o tym to wy już chyba wiecie, już mówiłem e, w Yogboxie. A wracając do Yogboxa, Nie wiem, napiszcie, czy chcecie Yogboxa, ja za Yogboxem nie przepadam. O, to jest backpack mod. A, mogliśmy sobie zrobić kolorowy. Czekajcie, może da się kolorować. Nie da się. Dobra, będziemy mieli taki backpack. E, możecie mi napisać, jak się nazywa backpacki, bo ja nie wiem, jak się daje im nazwy. Można dawać nazwy. E, dobra, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po, e, pokażę wam coś fajnego. Widzę, że już się noc robi. E, tutaj dodaje nam dużo broni i tarczę. Mamy tarczę. I grałem już na, e, na takim modzie, gdzie właśnie miałem tarczę. Co to było? Co to za jakaś ciekawostka? Co to jest? To jest Stone Root. Jakaś ta... E, różdżka, patyk, coś tam stylu. Dobra, e, widzicie, mamy tarczę Stone Shielda. E, weźmy sobie jeszcze to. No i widzę, że mamy problem, bo się robi noc. Tu gdzieś słyszałem owieczki. Oj, jakiś lag złapał, sorry. E, słyszałem owieczki. Jest, mamy owieczki. O, i tu nam się ładuje na dole e, taka tarcza. Jak ona się naładuje, to nie wiem co, jak się naładuje. Ona potem będzie tak cały czas. E, e, no i będziemy mogli się nią posługiwać, jak naciśniemy prawy. Widzicie, mamy taką tarczę. Każda tarcza ma swojego specjala. E, ta ma jakiegoś... Co ma? E, Fire Resistance. Mamy cztery wełny. Dobra, idziemy się gdzieś skampić do naszej jaskini. I pójdziemy spać. I to będzie nasz pierwszy dzień e, na tej nowej paczce modyfikacji. E, jedziemy dalej, co nie? Tu w sumie jakbyśmy zrobili jakoś... O kurde, słyszę zombie. Nie lubię zombie. Mm, węgla też nie mamy. Crafting został. Kurde. <laughs> Kijowa sprawa trochę. Dobra, wykopię to. I wracamy do naszej bazy wypadowej. Tu sobie damy. O, możemy sobie... Ej, nie. E, tu możemy sobie dać piecyk. Tu nie mamy czym przepalać nawet. Tam był gdzieś węgiel, widziałem, ale to się potem tym zajmiemy. Zróbmy sobie łóżko. Łóżko. Czy wiedzieliście, że z trzech wełn można robić łóżko? Wiedzieliście? Nie, nie wiedzieliście, to wiecie teraz. Dobra, idziemy spać. E, kurde, nie umiem się doczekać tych smoków, tego wszystkiego, naprawdę. Ja bym już szedł w świat, wszedł w świat, ale chcę po prostu tutaj teraz trochę lepiej niż na Yogboxie to wszystko zrobić. O, Enderman. E, po prostu mieć te złoża, to wszystko, żeby potem było spoko. I tak się tylko zastanawiam, co to jest. Czy to jest klej? To jest jakiś kamień dziwny. Kop? Ale to jest jakieś dziwne. Nie wiem, to jest taki mod, który dodaje nam urozmaicenie tych e, jaskiń, się jak Cave trzy tam pisze. I on nam daje jakieś świecące e, grzybki, e, świecące grzybki, e, dodaje nam jakieś stalaktyty, stalagmity, e, cokolwiek tam jest, naprawdę jest fajne. Nie, naprawdę, nie wiem ile E, ile nam zajmie zwiedzanie chociaż tego wszystkiego, poznanie, a ja się nie umiem doczekać. I jeśli graliście na tej paczce modyfikacji, please napiszcie mi coś, powiedzcie, co mogę zrobić i co tam jest w ogóle, bo nie jestem w tym jakimś ogarem wielkim. Wykopmy cały węgiel. Węgiel się na pewno przyda. E, I idziemy tam, gdzie szliśmy. E, tu są w ogóle nowe biomy. Ja nie wiem, czy to jest ten mod, że dodaje nam more biomes, czy jakoś tak się nazywa, że dodaje nam naprawdę dużo biomów, czy po prostu zwyczajny, e, czy po prostu jakiś inny, który dodaje nam parę biomów. Myślę, że na razie nie będziemy przepalać, pójdziemy tam, gdzie mieliśmy iść. Widzę, że już głód nam przyszedł, zawitał. E, zróbmy tak. Plecak. Plecak możemy wsadzić rzeczy do plecaka. Wsadźmy to wszystko niepotrzebne, nie po... Ej, nie potrzebujemy tego wszystkiego. Tu je bie, bie, e, raz, dwa. Zrobimy sobie te. Mięsko się przyda. Łóżko możemy wsadzić. To może być to jakiś blok do budowania. No spoko, zróbmy sobie pochodnie. Tu mamy ogólnie e, recipe moda. Włączyłem sobie. Mogę patrzeć, jak to tworzyć. Możecie tu popatrzeć, jakie tu są fajne rzeczy. Sobie popatrzcie. Widzicie, ile ich jest. Naprawdę, naprawdę dużo. E, super, naprawdę, naprawdę super. Tu macie wszystkie tarcze, miecze. Jest pokazane, jak je zrobić. No, łatwo możemy sobie zrobić. Jest nawet kamienny. Stone stick. Spoko. E, czekajcie, czy jest taki mod? Nie ma. E, myślałem, że tu jest taki mod, że gdy naciśniemy shift, on nam e, pokaże, jaką ma coś siłę albo coś. Czekaj, gdzie mieliśmy iść? Mieliśmy iść w kierunku tamtym. Idziemy tam. E, dobra, zjedzmy sobie bifa. I idziemy tam do tego ładnego biomu, bo nie lubię być na, na tajdze. O, lol, creeper. Wow, ale czad, co to jest? Ej, czuję się, jakbym był, kurde, na wersji alfa Minecrafta, bo wtedy wszystko tak w powietrzu wisiało. Kwiatuszki. Weźmy sobie kwiatuszki, co to są za kwiatuszki? Lotos. Aha, spoko. Widzę, że one nam dodają barwniki po prostu z tych kwiatków. Możemy robić barwniki. Co to jest? Jakiś burak? To jest gys... Gys... Co? Gyshal... Nie wiem, co to jest, nie będę tego czytał, idziemy, kurde, w świat. Koniu, giniesz, horse bridge, chodź tu, chodź tu, a? O fuck, on nas bije. Wow. Niezły konik. Zabić nas chciał. O, jakaś chata. Idziemy. Ale to jest chyba z Ruins mod, więc to nie będzie jakieś fajne. Zobaczmy. Sweet, nic tu nie ma. Mamy... <gasps> Ale kurde czat! Wow! Ej, ej, nie wylewaj się. Ej, co to jest? Wbijamy tam, co nie? Co jest? Aha, pode mną jest jeszcze lód.
Wow, ale fajnie. Czat. Fajnie zrobione. Słyszę pająki. Czy tam są pająki? Pewno są pająki, ale ja tu nie chcę iść. Out of there. Ja nie chcę tu być. Wypływamy stąd. Dobra, jesteśmy. Idziemy dalej w podróż na północ, czy gdziekolwiek tam idziemy. I zobaczmy, co tutaj mamy. Widzę, że jakąś lawę, jakieś tam węgliki, coś tam, piciki. Żelazo? Żelazo? Seriously? Żelazo? <laughs> Żelazo? Nie wierzę. Żelazo. Weźmy sobie żelazo. Żelazo, żelazo. Eee, co ja wam powiem? Naprawdę nie umiem się doczekać tego wszystkiego. O, wyszedł nam... <gasps> Diaksy! Diaksy, nie wierzę, diaksy. Ej, co jest? Kurde. Idziemy przepalić żelazo i idziemy po diaksy przecież. Idziemy po diaksy. No, pójdziemy po diaksy. I tu jest Twilight Forest i myślę, że pójdziemy do Twilight Forestu w pierwszym odcinku. Tak, pierwszy odcinek Twilight Forest. Myślę, że to będzie dobre. Giń! Sweet. LOL, złoto, diak... Co to jest w ogóle? Ej, ale fajne są te cave'y. Znowuż diaksy, ej. Co to jest? To jest głowa szkieleta. O lol. Załóżmy sobie głowę szkieleta. Możemy? Eee, szkielet jestem. Robiliśmy pochodnie. Weźmy sobie pochodnie. Nie ma tutaj, e, nie ma tutaj tego. Mm. No to, że mamy te światła takie, że jak trzymamy w ręce pochodnie, to się świeci. No ale w sumie nie zginę. O, widzicie, że pojawiła nam się wytrzymałość naszej główki, bo to przyjmuję jako hełm. Ale dobra. E, dobra, ten cave jest nasz. Tutaj myślę, że rozbijemy nasze pierwsze obozowisko. Jakby to zrobić jakoś fajnie. Weźmy od razu sobie piecyk, weźmiemy. Plecaczek. Piecyk, żelazo, węgiel, wągiel. Postawmy sobie tu piecyk. I niech już nam się przepala. E, co jeszcze możemy zrobić? Myślę, że wykopiemy sobie taką dziurkę. Najpierw taką prowizoryczną. I pójdziemy do Twilight Forestu. W pierwszym odcinku pójdziemy do Twilight Forestu. Jeśli nie wiecie, co to jest, jest to nowy świat. Żeby go stworzyć, musimy mieć wiaderko. Wodę. Kurde. Faktycznie, to musimy się jeszcze trochę sprężyć. Ale myślę, że zdążymy spoko zrobić wszystko. Weźmy tu jeszcze. Dobra. E, brzydko. <laughs> Brzydko, brzydko. Dobra, poradzimy sobie. Zróbmy sobie jakoś tak, tak, tak. E, tak, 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 tak i... Och no! Why God? E, God why? Oha, plecak możemy sobie założyć, jak widzicie. Musimy sobie wziąć i... Mieliśmy tu... Ale fajny! Ale ładny.
Ale super. As it's turned out rather soft. Ale ładny. Czad, podoba mi się. Jeszcze nie umiem tego wszystkiego doczekać. Takie ładne bloki, jakieś nowe rzeczy, moby. Wreszcie nowe moby, bo już tak gram na jakieś modyfikacji i tylko dlatego przestaję na jakieś modyfikacje grać, bo nie ma nowych mobów jakichś takich, ale takich naprawdę nowych mobów. E, jak są nowe moby, jest super, ja wolę, jak są dungeony. Ogólnie czekam na modyfikacje, lubię modyfikacje, w których są dungeony. Dobra, mamy żelazo. Jest naprawdę dobrze, bo teraz będziemy mogli sobie, gdzie mamy plecak? Wywaliliśmy plecak. Weźmy sobie łóżeczko. Mm, e, skóra, crafting się przyda. Crafting sobie weźmiemy, położymy sobie crafting tutaj, tu sobie damy crafting. E, tutaj sobie damy łóżeczko. Tu damy sobie pocho-, pochodnie. Spoko, sweet, sweet, sweet. Bierzmy to całe żelazo i robimy ten. E, nie mamy desek. Dobra, to idziemy po deski, jeszcze tylko to wykopiemy. Wykopmy to. I zostawmy tu, żeby się przepalało. I idziemy po deski. Deski, deski, deski. Deseczki. E, nie ma tu Timber Moda, czy jest? Jest. Lubię Timber Moda, ale lubię też grać bez niego. Czasami jest lepiej, po prostu wiecie, trudniej jest. E, więcej czasu potrzebujesz na wykopanie, ale jak już wykopiesz te całe drewno, to jesteś taki happy, co nie? Czekajcie, możemy tu waypointa jakiegoś? Chyba nie możemy waypointów robić niestety. E, dobra, weźmy to całe, przeróbmy. Zróbmy sobie skrzynkę, a nawet dwie, zróbmy sobie skrzynki. E, co zróbmy? Mieliśmy sobie zrobić patyki. Zróbmy sobie patyki. I zrobimy sobie kill-off. Raz. Kill-off. E, dwa sobie zrobimy miecz. Miecz sobie zrobimy. Zostaje nam sześć. Z sześciu możemy sobie zrobić, nie wiem, sobie zostawimy sobie coś i sobie zrobimy potem. O, dziesięć mamy. To zróbmy sobie klatkę. W sumie te żelazo nie jest nam tak potrzebne, albo nie wiem, czy jest nam potrzebne. I robię błąd. Ale trudno, życie. E, tu będzie nasz skrzynek. Skrzynek i w skrzynku zostawimy to. I czekajcie, bo chcę coś zobaczyć. O, właśnie, przepalmy sobie mięsko. Mięsko się trzeba przepalić. Zostawmy. Mm, tutaj, tak. Tak, i idziemy za chwilę do Twilight Forestu. Eee, co? To jest jakaś dziwna książka. Ona, co tu pisze? Materials, które potrzebujesz, żeby przeżyć pierwszy dzień. I tu mamy jakieś coś tam, ale fajne rzeczy. Jak się, jak to się robi? Czekajcie. Zróbmy sobie coś takiego. Dwa patyki, dwa te. Mhm. Dobra, weźmy sobie deski. Weźmy sobie tak, tak. Dwa patyki i dwie deski, tak, tak. Tak i skrzynka, tak? To idźmy sobie po te drewno. Musimy sobie go trochę wziąć. I dobra, nie, nie mogę się tak bawić, bo <laughs> chcę się bawić, bo lubię sobie odkrywać. To było tak? Na odwrót, tak. Pattern.
Co to się stało? Coś nam wskoczyło? Jakaś dziwna skrzynka taka. Nie wiem, co ona robi. Dobra, bierzmy sobie stejki i bierzemy diaksy. Widzę, że się już robi noc. <gasps> Wiem. O kurde. Szkielet. Nienawidzę szkieletów. Giń, frajerze. Tarcza. Gdzie mam tarczę? Gdzie mam tarczę? Gdzie mam tarczę? Co to jest? Materials and you? Dlaczego mam takie dwa? Nie wiem, nie rozumiem. Już wiem, po co mieliśmy mieć te żelazo. Mieliśmy mieć żelazo, żeby mieć ten. Mm. Czekajcie, czy coś nam zostało? Dwa. Dobra, to w sam raz będzie jeszcze jeden. To weźmy jedno żelazo. Diaksy wykopmy. Diaksy, hurra, diaksy. <laughs> Spoko, diaksy od razu. My, bo ten mod jest taki, że wszystko jest chyba od razu po to, żebyśmy mogli od razu się bawić. Ja coś takiego lubię, lubię się bawić, nie lubię stać w miejscu. I wiecie, po prostu lubię tak grać, tak wiecie, odkrywać moby, y, moby nowe, bossy, jakieś tam zamki, sramki, sezamki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jestem po prostu w niebo wzięty tym modem. E, zróbmy sobie, dobra. <gasps> Skąd on się tam wziął? Skąd on się tam wziął? Jakim prawem? E, zróbmy sobie w ogóle drzwi. Będą nam potrzebne. Dobra, mamy. Dobra, mamy drzwi. I sobie dajmy do naszego hausiku. Pyk, pyk, jest noc, jest noc, to idziemy spać. Nie chcę tu z nimi się bić. Widzę, że już dużo zrobiliśmy. Dobra, idziemy do Twilight Forestu. Się nie umiem doczekać. Pokażę wam, co to jest Twilight Forest, jeśli nie wiecie. W ogóle zróbmy sobie diamentowego mieczyka. E, dobra, zostawmy sobie diaksa. Tak sobie zostawmy. Widzę, że naprawdę fajny jest mod. E, dobra, tu, tu wszystko, tu, tu, tu. Tu, dobra. E, nie, jednego diaksa musimy wziąć, jednego diaksa musimy wziąć, bo jest potrzebny do portalu. Dobra. Weźmy sobie sadzonki. O, sadzonki się przydadzą. Dobra. Mamy te żelazo. Daj mi żelazo. Zróbmy sobie wiaderko. Wiaderko mamy. E, I idziemy zrobić mianowicie to, co mieliśmy zrobić, a mieliśmy zrobić portal. Jak zrobić portal? Nie wiecie, jak zrobić portal, to zaraz się dowiecie, jak zrobić. Ej! Stary! No nie, super. Jeszcze nas tu będzie ten cis. Czekajcie. Dobra, widzicie, jaka fajna tarcza? Wreszcie można jakoś logicznie się pobić z tymi szkieletami, a nie tak jak zawsze, że wiecie, on jest w wodzie i nie mamy szans, bo w nas strzela. Musimy zrobić, e, tak, musimy mieć wodę, dać ją w cztery. Ja zrobię tak, o, nieskończone źródełko się przyda przy naszej chatce. Mini chatce, chodź tu. Dobra, tu jest jeszcze to i jeszcze to. I dookoła musimy dać różne rzeczy typu kwiatki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że drzewka też możemy dać. A jak nie możemy, to problem. I wrzucamy.
No to chyba potrzebujemy dać kwiatki. To musimy pozbierać kwiatki, albo mamy kość ze szkieleta, to możemy... E, nie mamy kości ze szkieleta. Mamy kość ze szkieleta. Dobra, mamy kość ze szkieleta. To nie jest źle. Zrobimy tak. Taki myk. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. No tu. Dobra. I już chyba mamy dookoła, tak? Czy nie jeszcze? Nie, jeszcze w paru miejscach nie mamy. To kurde, no. Ale roboty z tym... O, tu jest ten super mod, że mamy tyle rodzajów jedzenia, jak jest, to się bardzo cieszę. Dobra, tam są kwiatki, chodźmy po kwiatki. Z tego możemy szejki w ogóle robić, nie szejki, tylko soki. Jak to jest, to ja się nie umiem doczekać, bo można robić takie super spiżarnie, ale to chyba nie jest ten mod. Chociaż nie wiem, być pewien nie będę, bo myślę, że już byśmy wszędzie widzieli te rzeczy. Dobra, chodźmy. Zasadźmy sobie te kwiatki i idziemy do Twilight Forestu. W, ogólnie dookoła tego portalu można nawet grzybki sadzić. Czekajcie, gdzie tu nie mamy? Tu nie mamy. I tu nie mamy. I teraz musi walnąć piorun. Wow! Tada! Co, ziomy? Bez dłuższych komplikacji wbijamy. Yep. Oh yeah. Twilight Forest. Achievement get. Dobra. Zobaczcie sobie, co to jest Twilight Forest, jak nie wiecie. I w następnym odcinku możemy się pobawić w eksplorację Twilighta. Myślę, że nas zabiją. Mamy tam dużo bossów. Mamy Hydrę, mamy Licza, mamy e, Licza, Hydrę, e, mamy Urgasta, e, mamy mm, e, Nagę i chyba jeszcze jakiś jest, ale nie pamiętam jaki. Dobra, tworzy nam się świat. Trochę czasu się tworzy. No. Dobra, to jak się stworzy ten świat, to my się widzimy, co nie? Dobra. E, e, jesteśmy. Jak widzicie, od razu widać super drzewa, super rzeczy. Tam nam się nie załadował chunk. Widzę. I coś tam, jakiś fajny cave. Jakiś slime, ej, niebieski slime. Wow, nie umiem się doczekać. Widzicie, są grzybki różne takie, można też dać dookoła portalu. Ojć. Dobra, się świat stworzy. Wow, co to jest? Nie wierzę, ej. Tu mamy jeszcze jakieś drzewa i w ogóle. Dobra. Myślę, że na dzisiaj to będzie na tyle. Myślę, że wam narobiłem smaka na tą modyfikację. Myślę, że wam się podobało, mi się podobało i w następnym odcinku będziemy eksplorować to wszystko. I naprawdę, naprawdę będzie super seria. I powiedzcie, czy chcecie tego Jukeboxa, czy walimy Jukeboxa i będzie Hexxit. No to narka i do zobaczenia.